Dzień dobry moi mili, proszę bardzo. Ja już z orłem na piersi, wiecie co to znaczy. Nadchodzi mundial w Katarze i mecze reprezentacji Polski. I obiecuję Wam, że na tym kanale będzie się naprawdę dużo działo w związku z nadchodzącym mundialem. Dlatego musicie być na bieżąco z filmami, które będą wjeżdżały na nasz kanał. A co trzeba zrobić, żeby być na bieżąco? To proste. Kliknąć suba, kliknąć powiadomienie i już. Cała sprawa załatwiona. Dlatego jak coś nowego wjedzie na kanał, to od razu dostaniecie na telefon cyk cyk, powiadomienie, wbijacie, oglądacie film. A będzie tych filmów sporo, kto wie, może będą nawet jakieś niespodzianki. No i liczymy oczywiście na to, żeby niespodzianki były też na boisku w Katarze i żeby nasi biało-czerwoni Czesława Michniewicza zrobili jakąś niespodziankę. Wykręcili w tej naszej grupie, później wyszli z grupy i jechali już prosto do finału. Co? Pięknie by było. Dlatego, słuchajcie, przebiliśmy niedawno 126 tysięcy na kanale i fajnie byłoby, jakby na przykład skończył się mundial, a na kanale byłoby 130 tysięcy. No, przebite. To byłby super wynik i ja dam z siebie wszystko, żeby tak było. Dlatego ci, którzy jeszcze nas nie subują, obiecuję, że pod koniec mundialu będziecie mieli zasubskrybowany kanał FANGOL z boiska do sieci. No dobra, a co czeka nas dzisiaj? Bo znowu przydługi wstęp i za chwilę wszyscy odsubskrybują, a nie zasubskrybują. Dzisiaj, moi drodzy, najlepsza mundialowa jedenastka reprezentacji Polski w XXI wieku. To było Mission Impossible. Dlaczego? Ano dlatego, że ile dobrych meczów rozegrała reprezentacja Polski na mundialu w XXI wieku? No ile było tych dobrych meczów? Bo według mnie ten dobry mecz to był jeden. Za Engela z USA wygrane 3-1. No bo zwycięstwo z Kostaryką, no to umówmy się, no tak średnio. A to zwycięstwo z Japonią to wolałbym przemilczeć. I ogółem jak tak usiąść i się zastanowić, jaką najlepszą jedenastkę zmontować z tych trzech mundiali, to powiem Wam, no to było troszkę Mission Impossible. Ale ja, jak dobrze wiecie, ja się nie boję. Ja się nigdy nie poddam! I stworzę najlepszą jedenastkę reprezentacji Polski mundialową w XXI wieku. I oto ona, już przed Wami. Zaczynamy, jedziemy. Usiądźcie wygodnie, bo będzie się działo. No dobrze, to na początek, jak to z tymi wszystkimi jedenastkami, nieważne czy jest najlepsza, czy najgorsza, podajemy ustawienie. A ja moją jedenastkę ustawiłem, uwaga, 3-4-3, czyli naprawdę ofensywnie. A jak? No jak mamy wyjść z grupy na nieistniejącym mundialu, no to trzeba grać ofensywnie, prawda? Zaczynamy od bramki, a w bramce...
Jak to jest z tymi polskimi bramkarzami? Bo zawsze jest tak, że my tych bramkarzy mamy naprawdę dobrych, prawda? Od lat nie musimy się martwić o tą pozycję. Akurat bramkarz zawsze ktoś jest. I to nawet jest kilku. I rywalizacja trwa i cały czas się coś dzieje w tej bramce. Więc o tą pozycję nigdy selekcjoner biało-czerwonych może spać spokojnie, nie musi się martwić. Ale jakoś tak to wychodzi, że jak już jedziemy na ten mundial, to później się okazuje, że ci nasi bramkarze to tam no niekoniecznie im to wychodzi. Jerzy Dudek i Korea i Japonia? Nie wyszło, tak? Przegrana na wstępie z Koreą Południową, później przegrana z Portugalią. Łącznie Jerzy Dudek na mundialu puścił 6 bramek. Później przechodzimy, no kto? Ostatnio w Rosji Wojciech Szczęsny, tak? Również nieudany mundial dla polskiego bramkarza. Dwie puszczone bramki w meczu z Senegalem, później 3 z Kolumbią. Wszyscy jeszcze pamiętamy, bo to są świeże rany, jak to wyglądało. Dlatego od razu odrzuciłem Dudka i Szczęsnego. Tak naprawdę brałem pod uwagę do tej mojej najlepszej jedenastki tylko Radosława Majdana, a to za to, że Radosław Majdan zagrał w tym wygranym 3-1 meczu z USA. Brałem pod uwagę Łukasza Fabiańskiego, który zagrał w tym ostatnim meczu z Japonią na mundialu w Rosji za Adama Nawałki, który wygraliśmy, przypominam, 1-0. Ale według mnie w naszej najlepszej jedenastce, to znaczy mojej najlepszej jedenastce w bramce powinien stanąć Artur Boruc. Artur Boruc zagrał na mundialu w Niemczech w 2006 roku. Na wstępie przegraliśmy tam z Ekwadorem 0-2, później przegraliśmy z Niemcami 0-1 i na koniec wygraliśmy ten legendarny mecz z Kostaryką 2-1. Dlaczego akurat Artur Boruc? Ano dlatego, że po tym mundialu w Niemczech to był jeden z naprawdę niewielu piłkarzy, do których mogliśmy nie mieć żadnych pretensji. Bo gdyby nie Artur Boruc, to myślę, że mundial w Niemczech kończylibyśmy z jeszcze większym bagażem bramkowym. Przypomnijcie sobie mecz z Niemcami. Jeżeli ktoś nie pamięta, jest skrót do zobaczenia na YouTubie. Co tam wyczyniał król Artur. Boruc był wtedy w świetnej formie. Naprawdę, światowej. On nas ratował nieraz. I wydaje mi się, że to właśnie on do tej pory z tych wszystkich trzech mundiali był najlepszym bramkarzem, do którego nie można mieć absolutnie żadnych zarzutów. On w tym meczu z Niemcami, no gdyby nie on, to myślę, że ten nasz defensywny mur pękłby zdecydowanie wcześniej. A tak łudziliśmy się prawie do końca, że coś tam wyciśniemy z tego meczu. Dlatego w bramce stawiam na Artura Boruca. No dobra, to teraz trzech obrońców. Tutaj sprawa będzie w miarę jasna. A dlaczego? Ano dlatego, że do tej pory na tych trzech mundialach to obrońcy strzelali nam, prawie tylko obrońcy strzelali nam bramki. No więc o co chodzi? Jedziemy od lewej strony. Rafał Kurzawa. Rafał Kurzawa to jeden z niewielu, naprawdę niewielu plusów tego meczu z Japonią, który wygraliśmy 1-0 na ostatnim mundialu w Rosji. A Rafał Kurzawa Wiecie, on ma naprawdę dobrze ułożoną lewą nogę. Ja go ustawiłem mocno defensywnie na tej lewej obronie. Oczywiście Kurzawa może też grać wyżej, chociażby tak jak ostatnio gra w Pogoni Szczecin. W każdym razie pamiętam, że on w Górniku był często ustawiany właśnie bardziej defensywnie. Ja Kurzawę ustawiłem w obronie i po prostu trafił do tej mojej najlepszej jedenastki za to świetne podanie, wymierzone, idealne prosto do Bednarka, który zdobył gola w meczu z Japonią, jak się później okazało, jedynego naszego gola w tym meczu. I skoro powiedziałem o Bednarku, to właśnie Bednarek będzie drugim obok Kurzawy obrońcą. Dlaczego? Ano właśnie za tą bramkę w meczu z Japonią. I to wszystko, no. Jan Bednarek ratował honor reprezentacji Polski na mundialu w Rosji. Tak to się porobiło, że ten nasz honor często ratowali obrońcy. Chociażby też było tak na mundialu w Niemczech w meczu z Kostaryką, który wygraliśmy. Oczywiście to był mecz o nic, trzeci mecz w grupie. Wygraliśmy 2-1 po dwóch golach Bartosza Bosackiego. I to były jedyne dwie bramki biało-czerwonych na tamtym mundialu. I właśnie dlatego Bartosz Bosacki trafia jako ten trzeci obrońca do mojej najlepszej jedenastki mundialowej reprezentacji Polski w XXI wieku. Uf, powiedziałem to. To teraz linia pomocy! Nie, dobra, nie tak. No to linia pomocy, tak? Za nami defensywa. Przechodzimy od lewej strony, a tutaj atomowe uderzenie z lewej nogi. Legenda polskiej piłki. Nie mogłem umieścić nikogo innego. O jego atomowym uderzeniu przekonał się chociażby Iker Casillas. Kogo mam na myśli? Oczywiście Jacka Krzynówka. Po prostu jeżeli kompletuje się najlepszą mundialową jedenastkę reprezentacji Polski w XXI wieku, to nie można zapomnieć o Jacku Krzynówku. To jest w ogóle nasz mundialowy weteran. A to dlatego, że Krzynówek był i na mundialu w 2002 roku w Korei i Japonii, był też 4 lata później w Niemczech z kadrą Janasa. I patrząc na ten bilans Jacka Krzynówka na mundialach w barwach biało-czerwonych, no to ciężko znaleźć drugiego takiego piłkarza. Bo Jacek Krzynówek zaliczył dwie asysty w wygranym meczu z USA 3-1 w 2002 roku i zaliczył też świetną asystę przy golu Bosackiego w tym meczu z Kostaryką w 2006 roku. Dlatego, moi drodzy, z trzema asystami nie mogłem postawić na nikogo innego na lewym skrzydle. Jacek Krzynówek. W środku pola postawiłem na dwóch kadrowiczów Jerzego Engela, czyli kadrowiczów z mundialu w 2002 roku. Jak pewnie się domyślacie, z tego słynnego meczu, który wygraliśmy 3-1, który zupełnie nic nam nie dawał, ratował nam tylko honor, jak to reprezentacja Polski i mecze o honor legendarne. 3-1 z USA. W środku pola postawiłem przede wszystkim na Cezarego Kucharskiego, czyli byłego agenta Roberta Lewandowskiego, Ale to teraz nie jest ważne, nie wiem po co to mówię. Kucharski w meczu z USA był naprawdę, naprawdę gościem, który w tym środku pola, naszym biało-czerwonym środku pola rządził. On tam rozdawał piłki, on brał czynny udział, tam chyba zaliczył nawet przy jednej bramce asystę drugiego stopnia. W każdym razie po latach Cezary Kucharski powiedział, bo akurat jemu jako zawodnikowi nigdy nie można było odmówić takiej zadziorności, tego, że jest wojownikiem na boisku, tego, że zawsze dawał z siebie wszystko. Kucharski to był jeden z tych, którzy schodzili najbardziej spoceni z boiska. Nie wiem, nie mierzyłem tego, ale domyślam się, że tak właśnie było, ponieważ on walczył o każdy kawałek boiska. I właśnie to Kucharski zaprezentował w meczu z USA. On tam naprawdę rządził i dzielił. Zresztą po latach stwierdził, że to prawdopodobnie był jeden z najlepszych, jeżeli nie najlepszy mecz w jego całej karierze. Słowo się rzekło, obok Cezarego Kucharskiego defensywny pomocnik, też z tego meczu, z meczu z USA, Maciej Murawski, czyli dzisiejszy ekspert Canal Plus. Maciej Murawski. Dlaczego akurat postawiłem na Macieja Murawskiego? Słuchajcie, on zagrał na mundialu w Korei i Japonii jeden mecz. Jeden mecz. I to był akurat wygrany mecz z USA, czyli Maciej Murawski na mundialach ma 100% skuteczność. Zresztą my wtedy w tym meczu z USA naprawdę dominowaliśmy. Ta gra nasza robiła wrażenie. Pamiętam, oglądałem ten mecz na żywo i byłem mały i się cieszyłem. Byłem wzruszony, biłem brawo. A Radek Majdan był dla mnie, bo miał wtedy takie blond, długie włosy, był jak Wiedźmin. Tak, tak to było. I właśnie dlatego Maciej Murawski, bo naprawdę ten nasz środek pola w meczu z USA, który wtedy reprezentację USA prowadził Bruce Arena. Przypominam, bo zawsze mi się kojarzył z Quake 3 Arena. To dla tych, którzy kojarzą serię Quake i gry komputerowe. Tak, z tym mi się kojarzył Bruce Arena. Dobra, wracamy. Maciej Murawski, jak najbardziej zasłużenie, środek pola w mojej najlepszej jedenastce mundialowej. I jedziemy dalej. Prawe skrzydło. No tutaj będzie trochę kontrowersyjnie. Dlaczego? Bo postawiłem na Żuraw Żuraw, władca buraw, czyli Maciej Żurawski. Podobnie jak Krzynówek, Maciej Żurawski obskoczył dwa mundiale. I pewnie niektórzy będą zaskoczeni, no bo powiedzą: ej, chwila, moment, a co ten Żurawski tam w ogóle pokazał na tych mundialach? A co my pokazaliśmy na tych mundialach jako ogółem reprezentacja? No właśnie, niewiele. Maciej Żurawski na mundialu w Korei i Japonii był częścią tego teamu, który wygrał. Wtedy jeszcze Żurawski był młodziutki w 2002 roku. Cały czas był tym wschodzącym dopiero talentem polskiej piłki. Piłkarzem, który rozwijał się i te najlepsze osiągnięcia snajperskie dopiero były przed nim. On w meczu z USA zmarnował rzut karny. No tak. Ale ogółem brał udział w tym wygranym meczu i też tam zostawił sporo potu na murawie.
W drugim mundialu w swojej karierze, czyli w mundialu w Niemczech w 2006 roku, Żurawski, słuchajcie, zaznaczył się w ofensywie, a mianowicie zaliczył asystę przy bramce Bosackiego, przy jednej z tych dwóch bramek, które Bosacki wsadził Kostaryce. To był rzut rożny, Żurawski dośrodkował i tam Bosacki ładnie to zamknął. I dlatego też to trochę jest przerażające, ale też chciałem to podkreślić, że wrzucam Żurawskiego do tej jedenastki, ponieważ jest on ofensywnym zawodnikiem naszej reprezentacji, który po prostu zrobił coś na tym mundialu. Bo tak naprawdę my niewielu tych ofensywnych zawodników mamy. I on zaliczył asystę. Tak, może postawić przy sobie, ej, zaliczyłem asystę na mundialu. Nie jest to może dużo, ale patrząc przez pryzmat tych naszych wielkich osiągnięć na mundialach, to wydaje mi się, że nawet ta jedna asysta to jest jakiś tam powód, powiedzmy, do dumy. No, zawsze, zawsze, zawsze coś. I teraz trzech napastników. Trzech napastników. Wiecie co? Zawsze jak reprezentacja Polski... Nie, mówiłem to już. Tak naprawdę u nas na tych mundialach to za napastników robili przede wszystkim obrońcy. I teraz chciałbym, mówię przed mundialem w Katarze, chciałbym, żeby w końcu, żebyśmy mogli powiedzieć, o, napastnicy, polscy napastnicy strzelają bramki w meczach grupowych. Strzelamy w meczu z Meksykiem, z Arabią Saudyjską, w meczu z Argentyną. O, Lewandowski strzela gole. Ja myślę, że sam Lewy marzy o tym, żeby w końcu wpisać się na listę strzelców na Mistrzostwach Świata, bo przypominam, że Lewy bramki na mundialu w Rosji nie zdobył. Chciałbym, po prostu chciałbym, żeby w końcu te nasze armaty, lufy ofensywne wystrzeliły. No dobra, ale przejdźmy do tej mojej najlepszej jedenastki. Skończmy już z tymi wywodami, z tymi apelami do selekcjonera Michniewicza i biało-czerwonych. Trzech napastników. Uwaga, to będzie trio Jerzego Engela, czyli Emanuel Olisadebe, Paweł Kryszałowicz i Marcin Żewłakow. Dlaczego akurat ta trójka? Odpowiedź jest bardzo prosta. Bo to są jedyni napastnicy, którzy w XXI wieku zdobyli bramki na mundialach w barwach biało-czerwonych. Jedyni, rozumiecie? Od meczu z USA w 2002 roku nie doczekaliśmy się napastnika, który strzeli dla nas bramkę na mundialu. Dlatego Oli, Kryszał i Żewłakow są w tej mojej najlepszej jedenastce, bo po prostu, panowie, szacunek za to, bo jak się okazuje, no nie każdego polskiego napastnika stać na to, żeby strzelić gola, to jest oczywiste, ale nie każdego polskiego napastnika powołanego stać na to, żeby strzelić gola na mundialu. Wy to zrobiliście, ten mecz z USA, nie zapomnę go nigdy.
I mówię serio, nie żartuję w tym momencie, bo to był naprawdę, naprawdę ładny mecz i szkoda, że to był mecz o nic. No ale takie jest ciężkie życie kibica biało-czerwonych, prawda? Nie zawsze jest z górki, często jest pod górkę. Miejmy nadzieję, że mundial w Katarze to zmieni i to będzie nasz mundial, tak? I tym oto optymistycznym akcentem kończę ten mój dzisiejszy film, tą moją najlepszą jedenastkę. Przedstawiłem Wam, widzieliście ją, no i czekam na komentarze, czy byście coś zmienili, czy któryś zawodnik przegiąłem trochę, czy moja argumentacja nie była najlepsza, czy Wy byście stworzyli lepszą, najlepszą jedenastkę reprezentacji Polski na mundialach w XXI wieku. Dajcie znać. I koniecznie dajcie znać, czy ta moja jedenastka wyszłaby z grupy na mundialu, jakbyśmy mieli, nie wiem, Togo, Peru i Kambodżę. Czy na przykład z takiej grupy byśmy wyszli, czy nie? Dajcie znać. A ja już dzisiaj dziękuję za uwagę. Widzimy się już wkrótce na tym kanale. Pa, pa!